Dzień dobry moi drodzy, witajcie dzisiaj w nowym tytule, który właśnie dzisiaj 6 września na Steamie dopiero będzie dostępny do kupna, czyli Gunner Heat PC, gra stworzona przez fanów nowoczesnego sprzętu, w którym gramy wczesnym nowoczesnym sprzętem, ponieważ tutaj najnowsze pojazdy, jakie na razie posiadamy, to jest T-72 i M1 Abrams, ale jeszcze tutaj mamy do dyspozycji pojazdy pokroju właśnie, jak tutaj widać, M113 Toły, BMP-ki, T5 piątki, T6 tutaj chyba nie ma, nie pamiętam. Mamy jeszcze M60, więc trochę tych akurat pojazdów w tym tytule jest i ja z tą grą już miałem do czynienia wcześniej, w momencie kiedy była dostępna tylko i wyłącznie przez Patronite'a, ale mój GTX 1050 nie dawał rady, bo wtedy optymalizacja była na bardzo beznadziejnym poziomie. Obecnie jest na dużo lepszym, ponieważ sobie parę rzeczy sprawdziłem i przetestowałem parę mechanik w tym tytule, jak to tutaj działa. I co też jest ciekawe, ten tytuł, z tego co słyszałem, nie jestem do końca pewny, jest zrobiony ogólnie przez fanów, którym nie spodobała się polityka, jak to jednocześnie jest w War Thunderze z nowoczesnym sprzętem, a jednocześnie, że nie ma za bardzo tytułów symulacyjnych, takich przyjemnych do grania w kwestii nowoczesnego sprzętu, no bo tak naprawdę jedynie co mamy to arcade'owego Armored Warfare, pół arcade'owego War Thundera, bo tam wiadomo, część mechanik jest wzorowanych, ale głównie też dalej arcade'owych. I jedynie z nowoczesnym jeszcze sprzętem mamy Steel Beasta, ale to nie jest do końca gra, tylko to jest właśnie symulator wojskowy. I dzisiaj poczujemy, jak to jest w Gunner Heat PC grać takim sprzętem. I no trochę tutaj się pozmieniało, jest nastawiony na to pozytywnie. Mamy tutaj parę misji, parę. Trochę tych misji jest, tak jak widać, mamy różne maszyny. Możemy grać bardzo dużą ilością tych pojazdów, możemy zmieniać strony, jeśli jest do tego dostęp, czyli będziemy mogli sobie jeździć albo 5 piątką na przykład, albo BMP-kiem, albo z 60, czy 113. Tu jeszcze mamy trochę innych tych scenariuszy, więc trochę tego jest. Trochę tych trybów tutaj mamy. To się jakoś później posprawdza. I jest jeszcze kampania. Z czego kampanię możemy wybrać, czy chcemy stronę NATO, czy stronę Warszawskiego Paktu, nie wiadomo jak to się nazywało, ale wiadomo o co chodzi. Stronę wschodnią. I no, dajcie znać w komentarzach, kim zagramy sobie w kampanii, czy NATO, czy bardziej stroną wschodnią, bo tutaj właśnie jak widać mamy pojazdy należące do tej strony niemieckiej, która była po Rosji, to chyba było NRD, jak dobrze pamiętam. Na razie zagramy sobie te misje podstawowe. Jaką by tu na tak początek wybrać? Może znajdziemy coś, gdzie można się przejechać dość interesującą maszyną. O, tu możemy przejechać się na przykład Abramsy, T7 dwójki. Okej, a więc jesteśmy po stronie rosyjskiej. W T5 piątkach można zmienić pojazd. Jest to 7-2, o kurde, on już zaczął strzelać.
Ja się chyba wycofam, bo ja nie chcę dostać od Abramsa na dzień dobry. Kuźwa, to jest takie głośne! Ja pierdzielę, dopiero początek. Najgorzej, że ja nawet nie widzę tych Abramsów. Jankeskie czołgi mają tutaj taką przewagę, że mają termowizję. Tam coś jedzie. Ale to chyba są rosyjskie czołgi? Chyba czort wie. Sterowanie w tej grze też jest trochę takie ciężkie, ponieważ jak widać ruszam tu myszką. I żeby ruszać wieżą, muszę przytrzymać prawy przycisk myszy, plus gra jest strasznie głośna. Nie przyciszałem jej sobie, wy będziecie mieli ją bardzo cicho, a ja mam ją za głośno. Tutaj właśnie noktowizjo, która jest obecnie niedostępna. Aha, i mój czołg został od razu rozwalony. Dobra, to przechodzę na te 5 piątki. Dystans mamy tutaj ustawiony na 200. Dostał w dupala Abrams. Dajecie, towarzysz! O kurde. Przewaga Abramsów to jest dalmierz laserowy, którego ja w tym czołgu nawet nie mam. O kurde. Coś mi tu... Wieża padła! I cała maszyna. Zostały jakieś czołgi? Tak, jest tutaj jeszcze. No, tamtego Abramsa na razie nie będę się skupiał. Tego spróbuję zdjąć. Dobra, tutaj spróbuję podjechać, by rozwalić jeszcze tego, który tutaj funkcjonuje, ponieważ on stanowi zagrożenie. Nieduże uszkodzenie, najgorzej, że na razie walę z hitów. Bo amunicja wyszła! To nie jest tak, że tej amunicji tutaj jest mało, tylko po prostu ona jest w miejscu pewnym dostępna tylko i wyłącznie. I na razie nie ma jej dla ładowniczego, trzeba będzie ją poprzenosić, a na to nie ma teraz czasu. Dobra, dla pewności. Abramsy chyba padły. Niestety te 7 dwójką tutaj się nie nacieszyłem. Teraz te 113 trzeba dorwać. Bo tutaj żaden z tych Abramsów już nie działa. Ten nie widać by działał. Ten również. Dobra, ta 113 też dostała. Mam ostatniego. Jakie to są pociski? APFSDS-a. Dobra, jaką amunicję jeszcze mam? HEK? Nie. APHE. O kurde. To jest starość. Co tu jeszcze działa? Do czego wy strzelacie? Ten Abrams jeszcze działa? To jeszcze działa! Nie, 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 nie strzelaj! Ładuj!
Ja pierdzielę, tego się nie spodziewałem. Nie wiem, czy go tutaj trafiłem. Oh shit, wyszła mi amunicja. Dobra, przeładuj. Tak, tutaj widać, tą amunicję musi stąd poprzenosić. Dziwne, że do kadłuba akurat to musi poprzenosić. Tam jeszcze jest 113. O nie, ten też ma przeładowanie. Masz jakiekolwiek pociski normalne, ma hity. Tamten uciekł. Dobra. Dobra, to jest dowódca. W takim razie na razie tak zrobimy. Mam tutaj do dyspozycji... Ha, nie mogę tego karabinu niestety używać. Czyli straciłem dwa czołgi, wliczając jeszcze tego T-72, który tak naprawdę tutaj działał jako odwrócenie uwagi. Szkoda. Nie udało nim się za bardzo cokolwiek zrobić, chociaż chyba... Nie, nie uszkodził żadnego Abramsa. Przy okazji można podejrzeć sobie mapę, starcie jest całkiem spore. Tutaj niby był kontakt. Można wezwać wsparcie artyleryjskie. A zaryzykuję. O matko. No nie sądziłem, że to ma taki obszar ostrzału. Jak to wygląda sytuacja jeszcze z przenoszeniem pocisków? No, trochę czasu im to zajmuje. Wait, to rozumiem wygrana? Chyba tak. Nie jestem pewny, może artyleria zabiła tamtego 113. Tutaj widać pierwsze traf... I to jest też fajna w tej grze mechanika, że jak zakończymy bitwę, mamy podsumowanie, co zostało uszkodzone, gdzie zostało trafione i pokazane, jak wygląda sytuacja z odłamkami. Niestety nie ma tego w formie animacji, jest to tylko w takiej formie wizualnej. Chociaż w formie animacji byłoby fajniejsze zobaczyć, jak to wszystko wylatuje w powietrze, ale to jest na razie wczesny dostęp. Jak gra odniesie sukces, może jakoś to porozwijają. Widać pierwsze trafienie takie beznadziejne. A, bo to dwa T-72 tu były, okej. To tu mi nie pasowało. Ten od razu został rozwalony przez dach, dostał. Chyba przez dach, tak, amunicja musiała mu wybuchnąć. Abramsa, którego chyba ja trafiłem. Well, żadne uszkodzenie. O, tutaj dostał. Prawie byłby uszkodzony, ale zerowe uszkodzenie. Z hita. Ten dostał w dupę, o, amunicja mu wybuchła. Tutaj jak się to odbiło, to chyba boty też strzelały. Oj, tutaj... Jakie odbicie! Duże szczęście. Po silniku. W lufę. Kolejny po silniku. O, to jest ten T-55, który dostał i został zniszczony. Głównie właśnie po silnikach. Tu w jarzmo. O kurde, ten też po... A, bo to jest ten chyba... Nie. Tak, to jest tym, co ja jechałem. To chyba najpierw... Bo tutaj widzę, jakby więcej członków załogi przy tym strzale zginęło. Może coś nie po kolei te strzały są pokazane.
Sporo tych trafień. Widać w tył tych Abramsów poszedł. Temu jak po gąsienicy. O, tu jak ładnie weszło. To jest te od boku moje pokazane. Tutaj jest APDS jeszcze, APFSDS. Z HE-ków kuźwa biły boty. Ja pierdzielę. APH moje chyba, albo innego bota. O, tu jest mój APH, jak ładnie się to rozprysło. To jakie dziwne trafienie i dobra, to w zasadzie tyle na tej bitwie. Lecimy z następną bitwą. Okej, tu mamy bardzo ciekawe starcie, bo po mojej stronie niby są dwa Abramsy. 60, 113 z rozstawionymi tołami. 9 T7 dwójek, BRDM, oddział za TGM, T5 piątki, BMP1. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, jest tutaj nas dwójka. O matko, jak tu daleko trzeba się udać. Dobra. Wezmę ostrzał artyleryjski. Kawał trasy trzeba przejechać. I FPS-y już tutaj spadły, bo ta mapa właśnie jest ogromna i jest dużo jednostek. Na razie jeszcze mają problemy z optymalizacją. Bo jakby mapa była mniejsza, to raczej poszłoby to znacznie lepiej. Ale przynajmniej mamy tutaj termowizję. Więc ułatwi nam to... O kurde, noktowizja. Ułatwi nam to szukanie celów. Na razie może tę jazdę sobie jakoś przyspieszymy. Bo nie widzę, kurczę. Chociaż nie no. Bardziej w tym kierunku. Ostro to tutaj skręca. Robię mały zakręt. A, bo to jest ustawione względem gdzie się patrzę. Nie ten przycisk. Są czołgi, okej, czyli daleko nie trzeba było jechać. Dobra, zatrzymać się. Jest ich tutaj trochę. Co mi się właśnie nie podoba tutaj w amerykańskich czołgach, to to, że dysponują dalmierzem laserowym przystosowanym do ustalania poprawki względem jadącego czołgu. Dobra, jeden rozwalony. Najzabawniejsze, że ten obraca wieżą, nie wie skąd dostają. O nie! Co jest? I mój Abrams został stracony! Kuźwa, tutaj są! Kuźwa, nie! Gąsienica mi poszła. O kurde, ładuj!
Aha. Okej, pojazd jest rozwalony. Dobra, jakie czołgi mi tu zostały? Jest 60, która oczywiście zablokowała się na drzewie. Na szczęście 60 też ma tutaj termowizję. Dobra, ustawię sobie na razie dystans celowania na 200 metrów. Nie spodziewałem się, że te wrogie czołgi w ogóle tam mi przejadą. Ale jak widać, to jest strasznie trudne granie. O kurde! Coś już tutaj mnie wypatrzyło. Ja się zastanawiam, jak te T7 dwójki tak mnie wypatrzyły, skoro posiadają ogólnie kiepską optykę. Okej, tutaj się jakiś czołg znajduje. Właśnie wkurza mnie, nie wiem jak to wyłączyć, czy da się jakoś to inaczej ustawić w dalmierzu laserowym. Fajnie, gdyby to zmienili. To właśnie te wrogie czołgi tutaj się przemieszczają i dalmierz ustala tę poprawkę. Dobra, tamten został rozwalony. Łe, łe, łe. O nie! Kuźwa, nie mów, że działo nowy mi padł. Najgorzej, że nie pamiętam jak to podejrzeć. Aha, czyli już chyba nie dam rady tutaj nic zrobić, zostałem ostatni. Dobra, zakończymy w takim razie misję, zobaczymy jak to wyszło. Tutaj te 7 dwójki. Bardziej mnie interesuje, jak moje czołgi dostały, niżeli rosyjskie. O kuźwa, oni tu przyjechali. Ten mi tutaj tak przestrzelił. To się odbiło, odbiło, odbiło. Tu gąsienica poszła. Tutaj chyba też nic... O, ten dopiero pocisk coś zrobił. Więc jak widać... O kurde, ten też tutaj zrobił. Tego Abramsa nieźle tutaj męczyli. Jeszcze jeden! Kuźwa, sporo strzałów do tego Abramsa oddano. 60. Tutaj jeden typ padł. W zasadzie to tyle. Dobra, zresetujemy sobie tę misję, bo to jest naprawdę ciężka misja. Dystans sobie od razu dalmierza normalnie ustawię. Będę musiał zobaczyć, czy tutaj da się jakoś z tym dalmierzem, bo no, normalnie to jest całe sterowanie w tej grze. Po prostu dalmierz jest jako taka podstawowa opcja, więc mnie zastanawia, czy można to, nie wiem, w ustawieniach gdzieś po prostu to wyłączyć. Muszę to sobie jeszcze raz na spokojnie poogarniać, to całe sterowanie. Ale najpierw trzeba dorwać te 7 dwójki, które mi tutaj przyjechały od boku. W sumie jak mam dostęp do artylerii, to ją tutaj jeszcze raz spuszczę. I muszę na swoje Abramsy tym razem bardziej uważać.
No i to jest to! To jedzie jakiś czołg. Dobra, ale tutaj na razie... Tu od frontu chwilowo nikogo nie ma. Z lewej? Już? Bo coś słyszałem, że powiedział z lewej. Dobra, ustaw mi na 0. Tu są! Kurde! Dlaczego? Dobra, ten tutaj dostał. Ale mnie zastanawia, dlaczego ten idiota stoi dupą? Jest, tutaj są. Dobra, ten ładnie wyleciał w powietrze. Jeszcze ten tutaj jedzie. Okej, maszyna rozwalona. Załoga z niej wyskoczyła. Kurde, dobra. Ten celownik tutaj tak dziwnie działa. Nie trafiłem gościa. Tutaj jedzie T72. Kuźwa, jak to z tym dalmierzem jest? No blisko już było, kurde, serio. Daj się to 7-2 trafić. Jok, już mu poszła czapka. Dobra, wiem, że są po prawej. Teraz tylko muszę się do nich dorwać. Najgorzej, że ten Abrams, przez to, że idiota stanął dupą, został zniszczony. Więc muszę być ostrożny. Muszę znaleźć ostatnie czołgi wroga. Gdzie te 7 dwójki są? Oto jest tylko pytanie.
Aha, wszyscy zostali rozwaleni. Aha, temu padła gąsienica i jeden załogant. Mnie ciekawi, czy da się jakoś te czołgi tutaj naprawiać. To jest 113. Chyba 60 rozwaliła ostatni cel. Może tak być. Dobra, to zakończymy misję. Mamy dwa starcia. Widać, jak te T7 dwójki dostawały. Ale ta przednia płyta potrafi ochronić. Od czego tutaj od toła dostał, okej. To już tu w górną część nie bardzo. To 13 to mnie nie interesuje. Aha, ten Abrams tak tutaj dostał. No właśnie, bo ten idiota ustawił się dupą. Te boty. Muszę to jakoś tutaj dopracować. Jezu, jak tutaj to oberwało. Apekiem. Tak, chyba tutaj jest z Abrams. Nawet podane w której minucie? Tak, jest podane w której minucie. To jest ciekawe, że w tym dostał tylko jeden załogant i oni z niego wyskoczyli od razu. W zasadzie tutaj jak pada dowódca, to oni wyskakują od razu z czołgu. Co prawda uparty żołnierz by jeszcze próbował bić się, o kurczę. Temu jak tu wieża eksplodowała, jak jeszcze dostał od czegoś. No jak widać, tych trafi tutaj jest sporo. Najczęściej oberwał u mnie 113. A dobra, to już wszystko. Dobra, to tak na razie, moi drodzy, na samym początku prezentuje się Gun Heat PC. Mam nadzieję, że ten tytuł wam się spodobał i przypominam, dajcie znać, kim gramy sobie kampanię. Czy NATO, czy Układem Warszawskim. Teoretycznie NATO ma przewagę w postaci termowizji, ale jak widać te dalmierze i jeszcze w postaci dalmierza, ale są trochę dla mnie upośledzone. Czego maszyn to jest trochę więcej, bo jak jeszcze były widać na zwiastunach, jeszcze tutaj powinny być Bradley'e, trochę więcej tych maszyn. W sumie te scenariusze też sobie tutaj będziemy ogrywali. Niektóre, bo no niektóre to jest na przykład po prostu przejażdżka. Przejechać z punktu A do punktu B, więc to nie ma tak do końca sensu. Ale myślę, że więcej zabawy będzie w kampanii. No i jak, moi drodzy, taki materiał wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i trzymajcie się do następnego. Na razie!